Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Home & You. Kochani, obecnie mamy wyprzedaż minus 50%. Mamy sporo kolekcji przecenionych, więc pod koniec filmiku pokażę Wam kilka perełek, ale na początek mam dla Was dwie nowe kolekcje. Pierwsza to jest kolekcja morska i kochani, nie jest to powtórka, ponieważ w tym roku w Home & You mamy dwie kolekcje morskie do wyboru. Natomiast druga kolekcja jest inspirowana Hiszpanią, więc kochani, w tym odcinku będziemy mieli sporo nowości, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od przepięknych talerzy. Mamy tutaj nadruk konika morskiego, a tutaj na tym dużym mamy takiego kraba. No pięknie to wygląda. Duży kosztuje 90 zł, natomiast mały kosztuje 40. Ta miseczka mi się też spodobała, ponieważ jest w kształcie rozgwiazdy i do tego jest takie kropeczki. No ślicznie wygląda i kosztuje 35 zł. No kochani, popatrzcie na ten młynek, przepiękny niebieski kolor, on by mi idealnie pasował do moich młynków, które kupiłam w Action. Mam je już w kolorze czerwonym i czarnym i ten niebieski byłby idealny na sól morską. Ma dokładnie ten sam kształt, ale nie wiem, czy jest tak samo wysoki, więc wpadłam na pomysł, że podjadę do Home & You jeszcze raz, ale tym razem wezmę ze sobą swój młynek i sobie porównam, bo oczywiście nie wpadłam na to, żeby kupić ten młynek i jeśli by mi nie pasował, to bym go oddała. Nie, no po co, wolę się przejechać dwa razy. A teraz, kochani, hit tej kolekcji, czyli wieloryby. I na początek mam dla Was maselniczkę w kształcie wieloryba. Jest bardzo ładnie wykonana, w takim szaro-niebieskim kolorze, do tego w takie białe kropeczki. No wygląda po prostu cudnie i kosztuje 70 zł. Do kompletu mamy solniczkę i pieprzniczkę, też w kształcie dwóch takich małych wielorybków i ten zestaw kosztuje 40 zł. Mamy też talerzyk, który jest prostokątny i do tego jeszcze ten ogon, no przepięknie jest wykonany i kosztuje 60 zł. A tutaj dalej znalazłam jeszcze serwetnik, no popatrzcie, jak ślicznie wygląda i kosztuje 30 zł. Mamy też bardzo ładny komplet talerzy, ponieważ ten kształt jest taki ciekawy. Tutaj mamy miseczkę w cenie 40 zł. Talerzyki już ten wzór mają bardziej delikatny, ale też ciekawie to wygląda. No ale hitem to jest ta paterka, no popatrzcie, jak pięknie to wygląda. Bardzo mi się te zagięcia podobają. No i ten szaro-niebieski kolor, no po prostu hit.
Znalazłam też bardzo ładną torbę termiczną, która idealnie Wam się sprawdzi na plażę, nad jezioro albo na piknik. Jest ona w kolorze białym, w takie niebieskie paseczki, do tego ma takie skórzane dodatki. Kosztuje 70 zł, więc jak biorąc pod uwagę, że jesteśmy w Home & You, to naprawdę fajna cena. A teraz, kochani, przechodzimy na drugą kolekcję i ona jest inspirowana Hiszpanią, więc oczywiście na początek mamy tutaj kaktusa, który kosztuje 40 zł, ale obok mamy drzewko oliwne i są to czarne oliwki. Bardzo mi się podoba, jak jest wykonane, do tego te oliweczki no, wyglądają cudnie i te drzewko kosztuje 80 zł. Sporo w tej kolekcji mamy świeczek i tutaj mamy w takim ceramicznym opakowaniu w takie kropeczki. Kosztuje ona 30 zł. Ma bardzo ciekawy zapach, ponieważ mamy tutaj połączenie drzewo sandałowe oraz miód. Bardzo mi się też spodobały te figurki w kształcie ptaszków. Kosztują one 30 zł, są bardzo ładnie wykonane i do tego mają jeszcze taki mały wzorek. Obok mamy bardzo ładny świecznik. Podoba mi się kolor, bo jest taki jasno-zielony, troszeczkę miętowy i kosztuje on 60 zł. Jak Hiszpania, to oczywiście nie mogło zabraknąć doniczek i tutaj mamy taką osłonkę z dwoma uszkami, do tego jeszcze ten jasno-zielony kolor, no wygląda ślicznie. Kolejna sztuczna roślina, tym razem agawa, kosztuje 90 zł i oczywiście jak to w Home & You jest bardzo ładnie wykonana, więc można się nabrać, że jest żywa.
Bardzo mi się też spodobał ten wazonik, ponieważ ma taki prosty kształt, ta tekstura jest też taka ciekawa, chociaż nie za bardzo spodobał mi się ten czarny wzorek. Wydaje mi się, że bez niego ten wazonik wyglądałby lepiej. Ale te lampiony to jest po prostu hit. One są ceramiczne, mają bardzo ciekawy kształt, do tego mamy dwa wzory do wyboru. One mają sznurki, chociaż ja osobiście nie odważyłabym się je powiesić, no chyba że w domu. A tutaj mamy bardzo ciekawą oliwkową kolekcję i na początek mam dla Was torbę termiczną, która kosztuje 50 zł i najciekawsze jest to, że te zapięcie to jest rzep. No powiem Wam, że pierwszy raz widzę takie rozwiązanie. Bardzo mi się podoba jej kolor, no i te czarne oliwki, no cudo. Do kompletu mamy fartuszek, który jest w paseczki, do tego ma wyhaftowaną gałązkę oliwną i kosztuje on 60 zł. Oczywiście nie mogło zabraknąć też ręczników kuchennych i tutaj mamy zestaw dwóch sztuk. Jeden ręcznik jest w oliwki, natomiast drugi jest w paseczki. No to jak mieliśmy drzewko oliwne, to oczywiście nie mogło zabraknąć gałązek do bukietu. No i popatrzcie, jak ślicznie jest wykonana. Bardzo mi się podoba, że wybrali czarne oliwki, dzięki temu one są bardziej widoczne, bo zielone po prostu by się zgubiły na tle tych liści. Mamy też bardzo ładne poduszki, które mają taki wzór sznurkowy. Kosztują 80 zł, więc dosyć dużo. Zwłaszcza że w Pepco mamy poduszkę w podobnym stylu, tylko jasno-kremowa i ona kosztuje o wiele mniej. A na koniec tej kolekcji przepiękny ozdobny koszyczek, który kosztuje 70 zł. A na koniec, kochani, przejdźmy sobie na wyprzedaż i na początek bardzo ładna kolekcja do kuchni, która jest w kolorze białym i do tego ma takie drewniane dodatki. Tutaj na przykład mamy maselniczkę, chociaż mi osobiście bardziej spodobał się ten pojemnik na sól, który jest w takim starym, wiejskim stylu i kosztuje on teraz 25 zł.
Bardzo mi się podobają takie puszki. Tutaj akurat mamy na cebulę. Kosztuje ona teraz 20 zł. Chciałam sobie taką kupić, ale na ziemniaki, ale akurat u mnie się ona sprzedała, więc może podjadę sobie do innego Home & You i tam ją znajdę. A tutaj moja ulubiona bąbelkowa świeczka, która przeceniona jest na 21 zł. Bardzo ładna złota lampa, która ma taką kamienną podstawkę. Kosztuje teraz 80 zł, ale bardzo mi się podoba jej klosz. Świetny kosz na pranie, ma stojak drewniany, do tego ten materiał. No i powiem Wam, że zastanawiałam się, czy sobie go nie wziąć, dopóki nie zobaczyłam cenę. On po przecenie kosztuje 120 zł i powiem Wam, że troszeczkę się wkurzyłam, no bo to jest zwykłe drewno i trochę materiału, no bez przesady. Tutaj się zdziwiłam, ponieważ ta pierwsza morska kolekcja, którą Wam pokazywałam jakoś miesiąc temu, ona już jest przeceniona i tutaj na przykład mamy te pojemniczki, które no wyglądają cudnie, a obok mamy stopery do drzwi, które wyglądają jak worek. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i co Wam udało się kupić na wyprzedaży. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. W Pepco ostatnio mamy sporo nowości, weszła nowa kolekcja, do tego mamy przepiękne nowe naczynia. Mamy też takie perełki jak na przykład świeczkę w kształcie kaktusa albo kolczyki w kształcie kraba, więc jeśli nie widzieliście ostatnich przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.